Układ okresowy możemy podzielić na obszary, w którym występują metale, zaznaczone kolorem niebieskim, i niemetale zaznaczone kolorem pomarańczowym. Metale i niemetale to po prostu pierwiastki, które reagują, wchodzą w reakcję w inny sposób. Metale w wyniku reakcji chemicznych będą chętniej oddawały swoje elektrony i w wyniku tego zyskiwały ładunek dodatni, czyli one będą tworzyły tak zwane kationy. Natomiast niemetale w wyniku reakcji chemicznych chcą elektrony przyjmować do siebie. W wyniku tego powstają jony ujemne, czyli tak zwane aniony. I zobaczcie, że metale, poza oczywiście tutaj atomem wodoru, który jest niemetalem, zajmują cały blok energetyczny S. Przypomnę, że blok S kończył się w tym miejscu. To jest blok energetyczny S, ten cały fragment. Wodór, pamiętajcie, jest niemetalem i jest wyjątkiem. Dalej zajmują cały praktycznie blok D, który kończy się w tym miejscu. To będzie blok D. I fragment bloku P. Fragment bloku P, który jest dosyć łatwo zapamiętać o tyle, że schodzą tu takie schodki. Widzicie? W ten sposób możemy sobie stworzyć takie schody.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.